Czujecie zapach pierniczków? Nic nie może się z nimi równać. Zapraszam was na świąteczną przygodę w kuchni. Wituś, zjeżdżaj na dół, szybko, zobaczysz coś pięknego, Wituś! Zobacz, Witku, co tam się dzieje. Oni będą robić orzechowe ślimaczki z pomarańczowym lukrem. Ciekawy jestem, co na to mój stary przyjaciel ślimak Boguś. Co prawda jego domek podobny jest do orzecha, ale chyba nie chciałby być w pomarańczowym lukrze. <laughs> Wyglądałby jak bombonierka. Ależ pięknie pachnie. To zawsze przypomina mi święta.
Orzechy uchodzą za symbol szczęścia i mądrości, dlatego często goszczą na stole podczas świąt Bożego Narodzenia. Warto jadać wszystkie rodzaje orzechów.
Ponieważ każdy z nich posiada różne właściwości. Ponadto orzechy poprawiają pamięć i koncentrację. Działają antydepresyjnie, więc szczególnie jedzmy je zimą, niezależnie od tego, czy jest nam smutno czy wesoło.
Przygotowanie orzechowych ślimaczków rozpoczęliśmy od zmiksowania brązowego cukru na cukier puder, który dorzuciliśmy do mąki kukurydzianej.
Następnie dorzuciliśmy zmielone siemię lniane, które zastąpi w cieście nam jajko, oraz sodę, która spowoduje, że nasze ślimaczki trochę urosną.
Do ciasta trafią również orzechy włoskie i migdały, które zmieliliśmy na wiórki. Do końca, do końca. O, tak to zrobię.
Przepisowa szczypta soli i dodajemy olej. Wszystko dokładnie mieszamy.
Jeszcze tylko mleko kokosowe i całość dokładnie mieszamy, aż do uzyskania jednolitej masy.
Smarujemy olejem blachę oraz rączki, żeby ciasto do nich się nie przyklejało. I formujemy ślimaczki, takie jakie każdy lubi.
Widzisz, tak?
Nie przykleja się. A ja?
Nie przykleja się teraz. Zaraz będziesz to robić. No o takie coś. Czekaj.
Powodzenia.
Zrobię prawdziwego ślimaka.
Ciastka trafiają do piekarnika, aż się upieką na złoty kolor.
A w tym czasie ucieramy skórkę z pomarańczy, która trafia do cukru pudru, do którego dodajemy następnie sok z pomarańczy w małych ilościach i wszystko dokładnie mieszamy, aż do uzyskania gęstego lukru. Bardzo smacznego lukru.
Za pomocą łyżeczki nakładamy lukier na upieczone i lekko przestudzone ciasteczka.
Powinniśmy poczekać, aż lukier przestygnie, ale...
Ale jak zwykle nie daliśmy rady.
Smacznego!
Smacznego!
<laughs> No dobra, to twoje, to moje.
Ciekawe, czy będą myśleli, że...